Niech nie oddala się zwój tego prawa od twoich ust, ale rozważaj je dniem i nocą, po to, by pilnować postępowania zgodnego ze wszystkim, co zostało w nim napisane. Księga Jozuego, rozdział pierwszy, werset ósmy.
Codzienne czytanie Biblii. Przekład dosłowny Ewangelicznego Instytutu Biblijnego.
Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział dwudziesty. Jezus pełnomocnikiem nieba.
I stało się jednego dnia, gdy nauczał lud w świątyni i ogłaszał dobrą nowinę, że stanęli przy nim arcykapłani i znawcy prawa wraz ze starszymi i zwrócili się do niego mówiąc.
Powiedz nam, jakim prawem to czynisz, albo kim jest ten, który dał ci tę władzę?
Wtedy odpowiedział im tymi słowy.
Zapytam was i ja o pewną sprawę. Odpowiedzcie mi, chrzest Jana z nieba był, czy od ludzi?
Oni zaś zastanawiali się i mówili między sobą.
Jeśli powiemy z nieba, zapyta, dlaczego mu nie uwierzyliście? Jeśli zaś powiemy od ludzi, cały lud nas ukamienuje, jest bowiem przekonany, że Jan był prorokiem.
Odpowiedzieli zatem, że nie wiedzą skąd. Wtedy Jezus im powiedział.
To i ja wam nie powiem, jakim prawem to czynię.
Przypowieść o dzierżawcach winnicy.
Zaczął zaś opowiadać ludowi taką przypowieść.
Pewien człowiek zasadził winnicę, wydzierżawił ją rolnikom i odjechał na dłuższy czas. W sezonie posłał do rolników sługę, aby dali mu z plonu winnicy. Rolnicy jednak pobili go i odesłali z niczym. Ponownie więc posłał innego sługę. Oni jednak i tego pobili, znieważyli i odesłali z niczym. Posłał zatem trzeciego. Oni zaś tego również poranili i wyrzucili. Wtedy powiedział pan winnicy, co mam zrobić? Wyślę mojego ukochanego syna, może tego uszanują. Lecz gdy rolnicy go zobaczyli, zaczęli naradzać się między sobą. To jest dziedzic, zabijmy go, aby dziedzictwo stało się nasze. Wyrzucili go więc z winnicy i zabili. Co więc uczyni im pan winnicy? Przyjdzie i wygubi tych rolników, a winnicę da innym.
Gdy to usłyszeli, powiedzieli.
W żadnym razie.
On jednak wpatrzył się w nich i powiedział.
Co więc znaczy to, co napisano? Kamień, który budujący uznali za nieprzydatny, ten właśnie stał się głowicą węgła. Każdy, kto potknie się o ten kamień, rozbije się, a na kogo on spadnie, zmiażdży go.
W tej godzinie znawcy prawa i arcykapłani chcieli go schwytać. Bali się jednak ludu. Zrozumieli bowiem, że przeciw nim skierował tę przypowieść.
Jezus i sprawa podatków.
Dla uważnego śledzenia go wysłali zatem szpiegów, którzy udawali, że są sprawiedliwi, aby schwytać go na jakimś słowie, tak by wydać go zwierzchności i władzy namiestnika. Zadali mu więc takie pytanie.
Nauczycielu, wiemy, że właściwie mówisz i nauczasz i nie masz względu na osobę, lecz nauczasz drogi Bożej zgodnie z prawdą. Czy wolno nam płacić podatek cesarzowi, czy nie?
On jednak przejrzał ich podstęp i powiedział do nich.
Pokażcie mi denara, czyją nosi podobiznę i napis?
Odpowiedzieli.
Cesarza.
Wtedy im powiedział.
Dlatego oddajcie to, co cesarskie, cesarzowi, a to, co Boże, Bogu.
I nie zdołali schwytać go wobec ludu na żadnym słowie, a zdumieni jego odpowiedzią zamilkli.
Zagadka o zmartwychwstaniu.
Podeszli też do niego jacyś saduceusze, którzy utrzymują, że nie ma zmartwychwstania, i zadali mu pytanie.
Nauczycielu, Mojżesz napisał nam, że jeśliby czyjś brat miał żonę i umarł, a byłby on bezdzietny, jego brat winien pojąć tę żonę, by wzbudzić potomstwo swemu bratu. Było więc siedmiu braci. Pierwszy pojął żonę i umarł bezdzietnie, także drugi i trzeci ją pojął, i w podobny sposób siedmiu nie pozostawiło dzieci, i umarło. Potem zmarła i kobieta. Którego z nich zatem żoną będzie ta kobieta przy zmartwychwstaniu? Siedmiu bowiem miało ją za żonę.
Wtedy Jezus im powiedział.
Synowie tego wieku żenią się i wychodzą za mąż, ci zaś, którzy zostali uznani za godnych dostąpienia tamtego wieku i powstania z martwych, ani nie żenią się, ani nie wychodzą za mąż. Nie mogą już bowiem umrzeć, gdyż są równi aniołom, a jako synowie zmartwychwstania są synami Boga. To natomiast, że umarli są wzbudzani, zaznaczył i Mojżesz przy krzaku, gdy nazwał Pana Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka i Bogiem Jakuba. Nie jest on zaś Bogiem umarłych, ale żywych, gdyż dla Niego wszyscy żyją.
Na te słowa odezwali się niektórzy ze znawców prawa.
Nauczycielu, wspaniale powiedziałeś.
Już bowiem o nic nie śmieli go pytać.
Boska tożsamość Jezusa.
Powiedział zaś do nich.
Dlaczego mówi się, że Chrystus jest synem Dawida? Sam Dawid mówi bowiem w zwoju psalmów: Pan powiedział mojemu Panu, usiądź po mojej prawicy, aż położę twoich wrogów jako podnóżek dla twoich stóp. Dawid zatem nazywa go Panem, więc jak może on być jego synem?
Przestroga przed znawcami prawa.
Gdy cały lud słuchał, powiedział do swoich uczniów.
Strzeżcie się znawców prawa, którzy chcą chodzić w długich szatach. Lubią pozdrowienia na placach, pierwsze krzesła w synagogach i przednie miejsca na ucztach, którzy pożerają domy wdów i dla pozoru długo się modlą, ci otrzymają wyższy wyrok.
Księga Psalmów, Psalm osiemdziesiąty pierwszy, pieśń na cześć Boga Zbawcy. Dla prowadzącego chór, na melodię gatyjską, Asafowy.
Śpiewajcie radośnie Bogu, naszej mocy. Wznieście okrzyk Bogu Jakuba. Zanućcie pieśń i uderzcie w tamburyn, miłą cytrę wraz z harfą. Zadmijcie wróg podczas miesiąca, przy pełni, w dniu naszego święta. Gdyż taka jest ustawa dla Izraela, rozstrzygnięcie Boga Jakuba. Ustanowił świadectwo u Józefa, gdy wystąpił przeciwko ziemi egipskiej. Słyszę język, którego nie znałem. Zdjąłem ciężar z jego ramienia, jego dłonie przestaną dźwigać kosze. Wołałeś w niedoli i wyzwoliłem cię. Odpowiedziałem ci w ukryciu gromu. Doświadczyłem cię u wód Meriba. Słuchaj, mój ludu, bo cię upominam. Izraelu, obyś mnie posłuchał. Niech nie będzie u ciebie innego Boga i nie kłaniaj się obcemu Bogu. Ja, Jahwe, jestem twoim Bogiem, który cię wyprowadził z ziemi egipskiej. Otwórz szeroko swoje usta, a napełnię je. Lecz mój lud nie posłuchał mego głosu i Izrael nie był mi uległy. Dlatego pozostawiłem go zatwardziałości ich serca. Niech pójdą według swoich rad. O, gdyby mój lud mnie posłuchał, Izrael poszedł moimi drogami. Szybko upokorzyłbym jego wrogów i zwrócił swoją rękę przeciw swoim nieprzyjaciołom. Nienawidzący Jahwe podporządkowaliby się mu, a ich czas trwałby wiecznie. Karmiłbym go najlepszą pszenicą i syciłbym go miodem ze skały.
Psalm osiemdziesiąty drugi. Prośba o zaprowadzenie sprawiedliwości. Psalm Asafa.
Bóg powstaje w zgromadzeniu Bożym, sądzi pośród bogów. Jak długo będziecie rozstrzygać niesprawiedliwie i zadowalać oblicza bezbożnych? Oddawajcie słuszność biedakowi i sierocie, wymierzajcie sprawiedliwość ubogiemu i potrzebującemu. Ratujcie biedaka i nędzarza, wyrywajcie go z ręki bezbożnych. Nie wiedzą i nie pojmują, w ciemności się poruszają, wszystkie posady ziemi rozchwiane. Ja zaś powiedziałem, wy jesteście bogami, wy wszyscy, synami Najwyższego. Jednak jak człowiek pomrzecie i upadniecie, jak każdy z książąt. Powstań, Boże, osądź ziemię, gdyż Ty możesz rozdzielać dziedzictwo pośród wszystkich narodów.
Drugi list świętego Pawła do Koryntian. Rozdział ósmy. Wsparcie dla wierzących w Jerozolimie.
Powiadamiamy was zaś, bracia, o łasce Boga, danej w zgromadzeniach Macedonii, że w wielkiej próbie ucisku obfitość ich radości i ich skrajne ubóstwo zaobfitowały bogactwem ich hojności. Że według możności, owszem, zaświadczam to, ponad możność, dobrowolnie, z wielkim naleganiem prosząc nas o łaskę oraz o możliwość udziału w posłudze na rzecz świętych. I nie tak, jak się spodziewaliśmy, najpierw siebie oddali Panu i nam, za wolą Bożą. Także poprosiliśmy Tytusa, aby jak rozpoczął, tak też u was dokończył tego dzieła łaski. Ale jak we wszystkim obfitujecie, w wierze i słowie, i poznaniu, i we wszelkim zapale oraz w miłości, która się w was z naszej wzięła, zadbajcie, abyście i w tym dziele łaski obfitowali. Nie jako rozkaz to mówię, ale przez zapał innych wypróbowuję szczerość i waszej miłości. Znacie bowiem łaskę naszego Pana Jezusa Chrystusa, że będąc bogaty, ze względu na was stał się ubogi, abyście dzięki Jego ubóstwu wy stali się bogaci. A co do tego dzieła daję radę, bo to będzie korzystne dla was, którzy od roku zaczęliście nie tylko czyn, ale też okazaliście chęć czynu, teraz zaś i czyn dokończcie, aby stosownie do gotowości wyrażonej w chęci, z tego co macie, nastąpiło zakończenie. Jeśli bowiem jest gotowość, uznaje się ją według tego, co ma, a nie według tego, czego nie ma. Nie chodzi bowiem o to, by inni mieli ulgę, a wy ucisk, lecz o równość. W obecnym czasie niech wasz nadmiar będzie na ich niedostatek, aby i ich nadmiar stał się na wasz niedostatek. I w ten sposób była równość, jak jest napisane. Ten, kto zebrał wiele, nie miał za wiele, a ten, kto zebrał mało, nie miał za mało. Dzięki zaś niech będą Bogu, który dał ten zapał względem was w serce Tytusa, bo rzeczywiście przyjął tę zachętę i z tym większym zapałem dobrowolnie udał się do was. A razem z nim posłaliśmy brata, którego sława w Ewangelii rozchodzi się po wszystkich zgromadzeniach. I nie tylko, ale wyznaczony też został przez zgromadzenia na towarzysza naszej podróży z tym dziełem łaski, owocem naszej posługi, na chwałę samego Pana oraz naszej gotowości pomocy. Dopilnowując tego, aby ktoś nie ganił nas za ten hojny dar, owoc posługi z naszej strony. Zawczasu bowiem myślimy o tym, co szlachetne, nie tylko przed Panem, ale i przed ludźmi. Posłaliśmy zaś z nimi naszego brata, którego wypróbowaliśmy wielokrotnie i w wielu sprawach, że jest rzetelny, a teraz z powodu wielkiej ufności względem was jeszcze bardziej oddany w swej rzetelności. Czy to więc, jeśli chodzi o Tytusa, mojego współtowarzysza i współpracownika względem was, czy o naszych braci, są oni apostołami zgromadzeń, chwałą Chrystusa. Okażcie zatem wobec zgromadzeń dowód swojej miłości oraz naszej chluby względem was.
Pięcioksiąg, Księga Rodzaju, rozdział czterdziesty siódmy. Spotkanie z Faraonem.
Józef zaś przybył i oznajmił faraonowi.
Mój ojciec i moi bracia, ich owce i ich bydło, ze wszystkim, co posiadają, przybyli z ziemi Kanaan i oto są w ziemi Goszen.
Potem z grona swoich braci wziął pięciu mężczyzn i stawił ich przed faraonem. I powiedział faraon do jego braci.
Co jest waszym zajęciem?
I powiedzieli faraonowi.
Pasterzami owiec są twoi słudzy, tak my, jak i nasi ojcowie.
I powiedzieli jeszcze faraonowi.
Przybyliśmy zatrzymać się w tej ziemi, gdyż nie ma pastwisk dla owiec, które mają twoi słudzy, ponieważ w ziemi Kanaan jest ciężki głód. Pozwól więc na teraz, że twoi słudzy zamieszkają w ziemi Goszen.
Wtedy faraon powiedział do Józefa.
Twój ojciec i twoi bracia przybyli do ciebie. Ziemia egipska, przed tobą ona. W najlepszej części tej ziemi osiedl swego ojca i swoich braci. Niech mieszkają w ziemi Goszen. A jeśli wiesz, że są między nimi mężczyźni dzielni, ustanów ich książętami nad dobytkiem, który należy do mnie.
Potem wprowadził Józef Jakuba swego ojca i postawił go przed faraonem, a Jakub pobłogosławił faraona. I powiedział faraon do Jakuba.
Ile jest dni lat twojego życia?
I powiedział Jakub faraonowi.
Dni lat mojego wędrowania jest sto trzydzieści lat. Krótkie i złe były dni lat mego życia i nie dosięgły dni lat życia moich ojców w dniach ich wędrowania.
I pobłogosławił Jakub faraona i wyszedł sprzed oblicza faraona. A Józef osiedlił swego ojca i swoich braci i dał im posiadłość w ziemi egipskiej, w najlepszej części tej ziemi, w ziemi Ramses, jak rozkazał faraon. I zaopatrywał Józef swego ojca i swoich braci i cały dom swego ojca w chleb według liczby dzieci.
Poczynania Józefa w czasie głodu.
A w całej ziemi nie było chleba, ponieważ głód był bardzo ciężki i marniała ziemia egipska i ziemia kananejska z powodu głodu. I wyciągnął Józef wszystkie pieniądze znajdujące się w ziemi egipskiej i w ziemi kananejskiej za zboże, które oni nabywali, i odprowadzał Józef pieniądze do domu faraona. A gdy wyczerpały się pieniądze w ziemi egipskiej i w ziemi kananejskiej, przyszli wszyscy Egipcjanie do Józefa, mówiąc
Daj nam chleba.
oraz
Dlaczego mamy wobec ciebie umierać przez to, że brak nam pieniędzy?
i odpowiedział Józef.
Dajcie wasz dobytek, a dam wam chleb za wasz dobytek, skoro brak wam pieniędzy.
Przyprowadzili więc do Józefa swój dobytek, a Józef dawał im chleb za konie i za stada owiec, i za stada bydła i za osły. Tak nasycił ich chlebem za cały ich dobytek tego roku. A gdy minął i ten rok, przyszli do niego w następnym roku i powiedzieli do niego.
Nie ukrywamy przed naszym panem, że skończyły nam się pieniądze, a stada bydła należą do naszego pana, że nie pozostało nam nic przed naszym panem prócz naszego ciała i naszej ziemi.
Dlaczego mamy umierać na twoich oczach, tak my, jak i nasza ziemia? Kup nas i naszą ziemię za chleb, i niech staniemy się my z naszą ziemią niewolnikami faraona. Lecz daj nam ziarna i niech przeżyjemy zamiast umierać, i niech ziemia nie stanie się pustkowiem.
I wykupił Józef całą ziemię egipską dla faraona, ponieważ Egipcjanie sprzedawali każdy swoje pole, jako że głód srożył się nad nimi, i stała się ziemia własnością faraona. A co do ludu, poddał go w niewolę od jednego krańca Egiptu po jego drugi kraniec. Nie wykupił tylko ziemi kapłańskiej, gdyż kapłani mieli stałe zaopatrzenie od faraona i żywili się z zaopatrzenia, które dał im faraon. Dlatego nie sprzedali swojej ziemi. I powiedział Józef do ludu.
Oto nabyłem was dziś i waszą ziemię uprawną dla faraona. Oto ziarno dla was i obsiejcie ziemię. Lecz ze zbiorów oddacie jedną piątą faraonowi, a cztery części pozostaną wam na obsianie pól i na wyżywienie was oraz tych, którzy są w waszych domach i na wyżywienie waszych dzieci.
I powiedzieli.
Utrzymałeś nas przy życiu, obyśmy znaleźli łaskę w oczach naszego Pana, a będziemy niewolnikami faraona.
I wprowadził to Józef jako ustawę aż do dzisiaj, że z ziemi egipskiej piąta część należy do faraona. Tylko ziemia samych kapłanów nie stała się własnością faraona. I zamieszkał Izrael w ziemi egipskiej, w ziemi Goszen. Nabywali w niej własność, rozradzali się i rozmnażali się bardzo.
Codzienne czytanie Biblii. Jeżeli podobają Ci się nasze materiały, to pozostaw subskrypcję i łapkę w górę. Dziękujemy. Do zobaczenia.